A co jeśli to ja używam biernej agresji? Otrzymałam takie pytanie i informację taką, że ktoś używa takiej biernej agresji i nie wie, co z tym zrobić, ponieważ tak został wychowany, takie otrzymał wzorce, ponieważ tak wygląda często rzeczywistość, że nie jest z tego dumny, bardzo często się z tego tytułu wstydzi, ale nie potrafi nic z tym zrobić albo nie wie, jak postępować, jak to zmienić. Jestem zdania, że jeżeli mamy świadomość już, jeżeli już wiemy, co to jest bierna agresja, jeżeli wiemy, jak poprawnie się komunikować, to jest jej trudniej używać. Dlatego samoświadomość jest kluczem wszystkiego. Dobrej komunikacji i też wyborów, jacy my chcemy być, jakie mamy wartości i jak chcemy postępować. To jest też dla nas, żebyśmy czuli się ze sobą dobrze. To jest wybór, że owszem, może doznaliśmy takich rzeczy w dzieciństwie, w doświadczeniach późniejszych życiowych, ale my wybieramy, że my chcemy inaczej, ponieważ zmianę należy zacząć od nas. Bo zdaję sobie sprawę, że wiele osób używa biernej agresji i robi to nawet nieświadomie, bo nie ma wiedzy, bo nikt im nie powiedział, nie pokazał. I zmianę możemy zacząć wyłącznie od nas. Jeśli nam będzie zależało na dobrej komunikacji i rezygnacji z takich zachowań, pomimo że doświadczyliśmy lub doświadczamy takich rzeczy od innych osób, ponieważ my chcemy inaczej, to już będzie dużo. Po pierwsze, należy sobie zdać sprawę, skąd to wynika, a więc jaki mamy wzorzec wychowania rodzinny. Czy nasza mama, tato postępowali w ten sposób? Milczeli, jeżeli trzeba było rozmawiać, traktowali nas wyniośle, byli złośliwi, wyszydzali, szantażowali emocjonalnie. I chociaż my już tego nie chcemy, to nieświadomie postępujemy jak nasi rodzice. Być może jest tak, że nawet nie chcemy tego, ale jest to zakorzenione w naszym wzorcu osobowości i nie zdajemy sobie z tego sprawy. Bardzo często podłożem biernej agresji jest nieuświadomiona złość. I ta złość jeszcze na to, co się nam przytrafiło w dzieciństwie. Poczucie krzywdy, które wyraża się w złości i przenosi się na inne osoby. W szczególności, gdy spotyka nas krzywdząca sytuacja, która uruchamia w nas pamięć emocjonalną i poczucie krzywdy, które doznaliśmy. Ale nawet ta złość może być zwykłym sfrustrowaniem, wynikającym z dzieciństwa. Na rząd, na świat, na pracę, na relacje, na dzieci. Wszystko, co wymierzone jest przeciwko nam, w naszej opinii, jest powodem do złości. Czasem już nasz umysł przyzwyczaił się do takiej biochemii i potrzebuje nawykowo tej złości. Czujemy się ze sobą dobrze tylko wtedy, kiedy potrafimy doznać tej złości, jak narkotyku. Nasz umysł prowokuje sytuację po to, żeby poczuć się ze sobą dobrze, żeby rozładować napięcie, które nosimy od dzieciństwa. I bardzo często jest tak, że osoby, które są nauczone złości i byciu w napięciu, jak adrenaliny, potrzebują tego uczucia po to, żeby funkcjonować. I funkcjonują w ten sposób, że jest dobrze, jest spokojnie, ale jest znowu za spokojnie. I oczekuje się na jakiś dramat, który znamy już z dzieciństwa. W związku z tym trzeba sprowokować ten dramat, trzeba sprowokować kłótnię po to, żeby rozładować to napięcie. Następnie pojawia się już spokój i tak zwany miesiąc miodowy i również bardzo często pojawia się poczucie winy. Więc taka osoba nagle zaczyna być miła, zaczyna się podlizywać, zaczyna zmazywać poczucie winy lub też chce ułaskawić tę osobę, która doznała krzywdy od jej strony, po to, żeby znieść swoje emocje wstydu i poczucia winy. I to jest pierwsza rzecz, schemat, który idzie z dzieciństwa, a wraz z nią bardzo często nieuświadomiona złość. Druga rzecz to jest brak umiejętności komunikacji. I tutaj potrzebna jest zwyczajnie wiedza. Jak wygląda komunikacja taka bez przemocy, zdrowa, która nie rani ani ciebie, ani innych osób. Jaka to jest komunikacja asertywna, która szanuje dwie strony, i ciebie, i tę drugą stronę, która też ma prawo do swoich potrzeb i emocji, i zdrowe wyrażanie swoich potrzeb wprost oraz swoich emocji. Mówienie, czego potrzebujesz, co cię rani, po to, żeby właśnie nie reagować bierną agresją, złośliwością, wyszydzaniem, dlatego że poczułeś się skrzywdzony, zraniony, zaniedbany, niezauważony. Więc bardzo ważne jest tutaj nauczenie się komunikacji wprost, asertywnej. Mówienie o swoich potrzebach. Potrzebuję, żebyś to zrobił. Czuję się w ten sposób, jeśli ty tak postępujesz. Chcę, żebyś mi pomagał, bo czuję się zmęczona, a nie na przykład mówienie: znowu siedzisz na kanapie, a ja jestem cały dzień na nogach, tylko ja muszę robić wszystko w tym domu.
To już jest bierna agresja, a to jest niepotrzebne. I trzecie, to asertywność. Bardzo często bierna agresja pojawia się, ponieważ zbyt późno stawiamy granice lub nie mówimy w ogóle. Nie mówimy, bo nie chcemy zepsuć relacji, nie chcemy zerwać więzi, boimy się często konfrontacji, emocji związanych z konfrontacją, z poczuciem odrzucenia, z kłótnią, wszystko to, co dla nas wydaje się nieprzyjemne. Ale w momencie, kiedy nie stawiamy granic, rośnie w nas frustracja i niezadowolenie, które w końcu ma swoje apogeum albo w przemocy, albo w biernej agresji. W związku z tym stawianie granic, jak ja to mówię, jest wyrażaniem miłości do siebie i do ciebie. Do ciebie dlatego, że nie chcę cię ranić, gdy już gdzieś mi się skończy moja cierpliwość. Niestawianie granic również powoduje budowanie urazy i wiele nieporozumień w związku z tym, że nie robimy tego. Bo to, że my dbamy o relacje, w cudzysłowie, nie oznacza, że ta relacja będzie wówczas dobra, gdy nie czujemy się my w niej dobrze, że nie będzie w nas rosło poczucie niezadowolenia. W końcu pewnie się wyczerpie. I po czwarte, stanąć w prawdzie. Używam biernej agresji i jestem bierno-agresywny, agresywna. Wybieram, że nie chcę tego robić. Odpuszczam sobie, wybaczam sobie, że to robiłam, ale wybieram w tym momencie, że nie chcę, że nie chcę być taka, że moje wartości są takie i takie, czyli szczerość, miłość, autentyczność. To są moje wartości i tak chcę postępować w życiu. Obojętnie jak wobec mnie ludzie będą postępować, ja nie będę postępować tak samo. Co nie oznacza oczywiście, że nie masz się prawa bronić, ale obroną między innymi jest asertywność, mówienie nie, czy rezygnacja z rzeczy, które ci nie służą, a nie przemoc, nie bierna agresja, ponieważ przemoc rodzi przemoc i nie załatwia sprawy. Tak więc cztery rzeczy kluczowe to jest zrozumienie schematów, dlaczego tak postępuję, kiedy się takie zachowania u mnie uruchamiają, skąd się wzięły, to po pierwsze. Po drugie, nauka komunikacji, dobrej komunikacji. Trzecie, asertywność i otwarte mówienie o swoich emocjach, potrzebach, oczekiwaniach. I po czwarte, stawanie w prawdzie i zmiana. To tyle ode mnie. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak wy sobie radzicie z bierną agresją w stosunku do was i wy w stosunku do innych. Pozdrawiam serdecznie.